No dobra jest nawet.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Dobra. Trzy, dwa, jeden. Cześć kochani, witam was dzisiaj na... Na... Możesz powiedzieć cześć kochani.
Nie.
Nie? Dobra.
Cześć kochani, dzisiaj witam was w filmiku pod tytułem Pytania i odpowiedzi.
Już jedziemy z tym. Jezu, nie mogę się skupić.
No to się nie skupiaj, jedziemy od razu.
Dobra.
Julia Jadycka.
No.
Pytanka. Pierwsze. Łacia ma szelki czy obróżkę?
Ma to i to.
E, czy będziesz częściej nagrywała filmiki?
E, <laughs> jeżeli będę miała więcej czasu, to tak.
Czy Łacia jest kastrowana?
E, jest wysterylizowana.
Czy jest wykastrowana?
Wysterylizowana, psy się kastruje.
A tam. Jakie lajkujesz fanpage o psach Jessica Pakuła?
O Boże, tego jest dużo. Mój psi świat. E, świat psich łapek jeszcze. E, Chico.
Chiquita.
<laughs> Co jeszcze takiego lajkuję? Dużo jest tego. No dobra, dużo jest.
A, ta sama osoba. Czy Łacia miała szczeniaki?
Nie.
Hmm. Klaudia. Jak długo zamierzasz nagrywać na YouTube?
Jak najdłużej.
Czy na razie zamierzasz to przerwać?
Nie. <laughs> Szybko, szybko, konkretnie.
Dominika Kapelan. Czy planujesz mieć drugiego psa?
Tak, ale moi rodzice się nie zgadzają.
Co ćwiczysz z łatką? Z, la z latką tu jest napisane, tak.
A z latką. Agility i różne inne sztuczki i trochę railo.
Co to jest agility?
To, to jest <laughs> przerwa.
Aha, to ty agility się pytałeś. To skakanie przez płotki.
Załaduj, no.
Takie tunel i tak dalej.
A, to widziałem, dobra. Czekaj, bo zgubiłem.
E, dobra. Dominika Kapelan. Jakie są Łaci ulubione smakołyki?
Mm. E, suszona kaczka.
Słyszano. Tak, to pamiętam, to zawsze tu o tym mówi.
Trixie. Tak.
Co sądzisz o Maltan, Maltańczykach i Shih Tzu?
Shih Tzu. <laughs> Shih Tzu.
Shih Tzu.
Pies jak pies.
Piesek pies.
A w ogóle ze mną jest Amadi Motovlog. Link na dole.
No to chyba już wiedzą, bo już nieraz mnie widzieli.
Może nie wiecie.
E, Jessica Pakuła znowu. Co sądzisz o obrożach na kleszcze?
Dobre są, ale polecam bardziej jakoś kropelki.
Moje Benadryny kropelki zawsze biorą. Znaczy nie biorą, tylko trzeba je, trzeba je złapać, trzymać, żeby nie uciekły, bo tego nie lubią i to...
Kropisz. Mhm.
Vanessa Robak. Pytania bardziej do ciebie, ale to nic, kogo, wo kogo wolisz najbardziej, albo inaczej, gdybyś musiała wybaci.
Wybrać.
Wyba a tu jest napisane wybaci.
<laughs> Dobra, wybrać.
Na kogo, na kogo koncert pojechałabyś? <laughs> Na kogo koncert byś pojechała, do kogo byś wybrała? Dawida Kwiatkowskiego albo Justina Biebera? I dlaczego na właśnie go?
Jezu, ani jednego nie słucham. I Kwiatkowskiego tym bardziej nie kojarzę, chociaż z Eski jedną piosenkę.
Baby, baby, baby.
<laughs> Więc chyba Justina Biebera, bo jakoś tak bardziej go kojarzę, ale nie słucham żadnego z nich.
Marysia Witek. Czy będzie jakiś konkurs?
Możliwe. Jak mi się uda zorganizować coś, to czemu nie?
Co polecasz na kleszcze?
Mm, kropelki. A to już mówiłam.
Mój pies ma długą sierść, a kleszcze go kochają. Ja przeciwnie.
Aha. Pozdrawiam. <laughs>
No oj, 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 czekaj, że prze, no przesuwa mi się. Natalia Wiśniowska. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem.
Mhm.
Jak często wychodzi z łatką?
Mm, dziennie jak mam w roku szkolnym, to jest w tygodniu bardziej, to wychodzę z nią cztery pięć razy, a w weekendy gdzieś sześć, siedem, osiem razy. Jak jest fajna pogoda.
Jaką karmę teraz je?
Happy dog!
Happy dog.
Coś tam dalej było.
Czapia się uszy trzęsą. Ola Bartkowicz. Co byś zrobiła, gdyby ktoś ukradł ci łatkę?
Eee, to, <laughs> to była bardzo wściekła, zgłosiłabym, <laughs> zgłosiłabym na policję, ale też bym coś czuję, że wzięła trochę sprawy w swoje ręce.
Mogę ci broń pożyczyć, to wiesz.
I by było niezbyt przyjemnie.
Dominika Sidurok. Kurczę, nie zdążyłam. Znowu ta sama osoba. Jeszcze, jeżeli jeszcze weźmiesz ja to, je, to napiszę. Znowu ta sama osoba. Czy nagrasz filmik typu kiedy szczeniak w domu?
Eee, nie, bo nie miałam szczeniaków, więc niestety.
Ta sama osoba. Nagrasz filmik wszystkie rzeczy łaci?
Tak, nagram, bo widziałam, że dużo, dużo osób chce ten filmik, a nie widzę nic w tym zbytnio ciekawego, bo Łatka cały czas ma praktycznie to samo, ale jak chcecie, to czemu nie?
Nagrasz od tej samej osoby. Nagrasz filmiki od rana do wieczora. Co robicie? Di, di, daily vlog, vlogi?
Daily vlogi.
Czy jakoś tak? Trwający przynajmniej dziewięć minut.
Przynajmniej dziewięć minut. Postaram się, pamiętam, że kiedyś pół godziny nagrałam.
O.
<clears throat> A nie wiem, czy jeszcze jest.
Kiedyś pół godziny się nie chciał zrenderować, bo komp mi się wyłączył. Znowu ta sama osoba. Czy zamierzasz mieć rasowego psa?
Chciałam mieć Goldena Retrievera.
Ja mam Bernardyna.
I owczarki.
Trzy.
No.
Czy zamierzasz mieć drugiego psa oprócz Łaci? To już było.
To już odpowiadałam, było.
No, było. Jak wygląda pierwszy dzień Łaci? Jak wygląda pierwszy dzień Łaci u ciebie? <laughs> Opisz go.
No to tak, pojechaliśmy do mojej cioci na imieniny, potem z wujkiem pojechaliśmy do schroniska i jak...
No zobacz, jak ty siedzisz, prawie ciebie w ogóle nie widać.
Oj tam. I przywieźliśmy ją, najpierw pojechaliśmy znowu do cioci na te imieniny i przywieźliśmy ją tutaj i ona biegała i nie wiedziała, co się dzieje i wąchała wszystko i się potem położyła do siostry na łóżko.
Laura Petelicka. Co sądzisz o rasie sznaucer miniaturowy?
No pytacie się często mnie o jakieś rasy, a pies to pies. Nawet York, a Doberman to pies jak pies, jak go wychowasz, tak masz.
Jakie Łacia lubi najbardziej smakołyki? To było to kaczka, no, o kaczce.
Było.
Yy, jaką karmę Łacia?
To już było też.
To też już było. Znowu Dominika Sidoruk. Nie wiem, czy dobrze to czytam.
Mhm.
Czy zrobisz poradnik, jak nauczyć psa chodzić na czymś tam lub nauczyć go czegoś tam?
Aha. Postaram się nauczyć, to będzie z serii jak nauczyć psa.
Dam ci mojego osiemdziesięciokilogramowego Bernardyna.
Dobrze.
Łacia miała się inaczej nazywać?
Nie.
Hmm.
Już tak było.
Natalia Bednarek. Chciałaby... Chciałabyś być wege?
Kiedyś byłam. O, przez krótki czas.
A co to wegetarianin? A no.
Mhm. <laughs> Tydzień.
Natalia Bednarek. Ćwiczysz agility? To już było, że tak.
Tak było.
Sztuczki? Wymień.
E, łaci, no to jest rollover, piff-puff, slalom wokół nóg, ósemka, e, służ, proś, siad, przytul, <laughs> a kuku, no i różne inne.
Przytul.
Dużo jest tego.
Czy chciałabyś obrożę szelki na przykład z Four Kids?
Nie, mam tego dużo, więc mi dodatkowo niepotrzebne.
Cały czas o tej samej osoby. Czy przy... czytasz Przyjaciela psa?
Kiedyś czytałam.
No. Teraz od Kocham psy. Czy Łacia jest dobrze socjalizowana?
Niezbyt. A to dlatego, że mieszkała w różnych domach i jest lekko agresywna do małych chłopców.
Ja jestem niski.
Ale to tak, <laughs> to takich mniejszych, co się drą, machają rękoma.
Eee! Często robisz zakupy dla Łaci? Od Natalii Bednarek.
O, kiedyś byłam od tego uzależniona, a teraz nie. Jak trzeba.
Do której klasy chodzisz?
No do której chodzę.
Nie wiem, ja ciebie nie znam.
<laughs> Do trzeciej.
Do trzeciej gimnazjum.
No.
Dobra, jedziemy dalej. Ups. Julka Asia Fudala. Co ci się za... <laughs>
<laughs> Dawaj, bo mamy pięćdziesiąt pięć sekund.
Co ci się zain... za... zainspirowało do nagrywania filmików? Jaka rasa podoba ci się najbardziej? Może kilka. Jakie masz hobby? Chodzisz na jazdę konną? No szybciej jedziesz.
Dobra, yy, nie chodzę na jazdę konną, kiedyś jeździłam. Co tam dalej jest? Co mnie zainspirowało na, do nagrywania inni youtuberzy i jaka rasa się podoba najbardziej, to będzie Golden Retriever, Bernardyny i no wszystkie praktycznie, ale właśnie Golden Retriever to ach, moja pasja.
Będzie.
Więc no, czekaj chwilę.
Dobra, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Okej, nagrywa się. Emila Siedlaczek. Jak spędzasz z Łacią spacerki? Weź, please. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik.
Dobrze, to <clears throat> jak spędzam? No to spuszczam ją ze smyczy, ona sobie nieraz biega, ćwiczymy sztuczki, rzucamy piłki, szuka smakołyków.
Skacze na mnie.
<laughs> Na wszystkich skacze. No. Więc spędzamy go zazwyczaj e, atrakcji.
Daria Mikołajczyk. Około ilu sztuczek zna Łacia? To już mówiłaś, wymieniałaś.
Mm, dużo.
Kinga Kowalczyk. Czy chciałabyś mieć jeszcze jednego psa? To już też było.
Też było.
Asia Dobrowska, lubisz Westy?
Westy.
Westy?
Tak. Chciałam sama mieć kiedyś West, West Highlanda White Terriera.
A dobra, ja myślałem o innych Westach. Gabi Wneung. Jakie dajesz smakołyki łatce?
Zazwyczaj Strixie, bo u nas są jedynie Strixie.
I od tej samej osoby, jakie smakołyki dajesz łatce?
Strixie, <laughs> suszona kaszka i tak dalej.
To jest naprawdę napisane dwa razy.
<laughs>
Dobra, jedziemy, czekaj, bo ty tutaj dodałeś kilka tych i tak ci powiem szczerze, że no właśnie. No.
Skomplikowane.
To było. A jak zrobisz? O, jest.
Dobra. E, Natasza Dobrzykowska. Czy zrobisz filmik o agility? Jakie jest twoje hobby oprócz psów?
No to z, y, postaram się nagrać o agility, jak będę miała dokończony cały tor, a inna pasja o, oprócz psów to jest psia psychologia.
Psia psychologia.
<clears throat> Jeżdżenie rowerem, fotografia, nagrywanie dla was filmów, spacery, jak to można nazwać do tego, i tak dalej.
O. O Boże, Marta komentarz, dobra, jedziemy drugi komentarz. Nikola Bigos. Czy po, łat, po łatce chciała mieć, byś mieć innego pieska? To już było.
Było.
Czy planujesz jakiś live? Jak tak, to kiedy?
Planuję, ale jeszcze nie wiem kiedy.
Hmm.
Będziesz poinformowany. Będę pisać na fanpage'u kiedy.
Nicole Wi- Widera. Jak długo ma łatę?
Mhm. Jak długo mam łatkę?
No.
Dwa lata. No teraz będzie z dwa lata.
Znowu od tej samej osoby Nikola Bigos, co wcześniej była. Czy ten gość też interesuje się psami, czy ma psa? Ja mam cztery psy. <laughs> Mam jednego Bernardyna i trzy owczarki niemieckie. A wcześniej miałem trzy Bernardyny i jednego Cocker Spaniela. Więc no, trochę jakby to powiedzieć, mam takie psy, które no nie lubią złych ludzi.
Czy interesujesz się psami? <clears throat> Wyszło chipsami.
Chipsami? Nie no. Jakoś tak dużo nie jem, ale psa, jako tako psami, no to wychodzę, bawię się z nimi, coś tam poodwalam.
No, czyli tak.
E, czasami trzeba na nie krzyknąć, bo oczywiście coś wyciągną z domu albo z garażu. Dobra. Znowu Nikola Bi- oj, Nikola Bigos. Czy będziesz kręcić filmiku typu Daily Vlog?
D I Y.
Co?
D I Y. Do it yourself.
Eee, myślałem, że to jest... Ja myślałem, do it yourself, zrób to sam.
Haha.
<laughs> Ma się ten angielski, nie?
E, no. Zamierzam, ale jeszcze muszę pomyśleć, co dla was takiego nagrać.
Natalia Wiśniewska. Ile posiłków podajesz łaci, o których godzinach?
I to są dwa posiłki, rano gdzieś koło ósmej, dziewiątej, jak wstanę później w weekend to jest dziesiąta, a po południu to jest zazwyczaj szesnasta.
I od tej samej osoby, ile razy wychodzicie na dwór i o której?
To było już też. Ile razy? Wcześniej.
No ty mówisz, ja tego nie słyszałem. Wiktoria Krawiec. Co myślisz o Pekińczykach i owczarkach niemieckich?
Jest znowu rasy. Pies jak pies.
Moja ciocia kiedyś miała Pekińczyka. Już miał chyba z dziesięć lat, już taki ledwo chodził, ledwo chodził. Ale kurczę, cały połczyn potrafił obejść.
No.
Ile lat ma U? Ile lat ma Łacia, Kinga, Masłowska? To już było? Czy nie było?
Nie, nie było.
Nie było.
Ma cztery.
Pięć.
Pięć?
Mówiłaś pięć kiedyś.
Czekaj, no to pięć. Jezu, nie pamiętam. Dwa tysiące... Nie, pie... pięć w tym roku będzie miała. Tak?
Two hours later.
Dobra, nie będzie.
Dobra.
Albo cztery.
Yy, znowu od tej samej osoby. Gdzie kupujesz akcesoria dla łatki?
U nas zoologiczny.
Toła. I od tej samej osoby. Buziaki dla łatki!
Niestety jej nie ma, ale... Mm.
Uciekła. Karolina Gwadera. Co myślisz o Maltańczykach? To już raczej chyba znam odpowiedź. Co myślisz o wyjeździe z psem na wakacje?
Mhm. E, na obozy. Fajny jest właśnie pomysł, obozy psie z różnymi behawiorystami i tak dalej, ale Łatka też z nami zawsze zazwyczaj jeździ na wakacje, więc to jest genialny pomysł.
I ile razy chodzisz dziennie z łatką na spacer?
No to też. Ile razy? Tak? Dziennie?
Yy, tak.
No to już było.
Bartosz Gęsina. Kiedy nagrasz filmik z Kingą z kanału Świat Psichła?
Jeżeli Kinga do mnie przyjedzie, albo ja do niej. No bo mieszkają praktycznie na samych końcach Polski i trudno będzie.
Kolorowa Domicia Straszyńska. Jakie rasy jest twój wymarzony pies? Rasa, maść, wielkość, jakby miał na imię?
Boże, <laughs> jakie szczegóły! To będzie tak, Golden Retriever. No maść to jest jedna maść. Wielkość, no to duży. Jakby miał na imię? Nie wiem. Szczerze? Nie wiem.
Ja zawsze chciałem mieć Rottweilera i nazwałbym go Tequila.
Jakby to była suczka.
No i to bym go nazwał Bimber, jakby był pies.
<laughs>
Natalia Litka. Jak szybko wywołać wymioty u psa?
Nie wiem, nie sprawdzałam. Ale wiem, że jak pies się naje trawy, to wymiotuje.
Wiem coś o tym.
Też.
No, znowu od tej samej osoby, Natalii Litki. Pozdrowisz w filmiku mnie i mojemu psa Mukiego?
Wszystkich pozdrawiamy.
Muki! Dobra. Karolina Madesz... Ma... Kornelia, nie Karolina, Boże, ja jestem kręty, ślepy ty. Kornelia Madeszka. Czy będzie więcej filmików z nauką komend?
Postaram się, ale to jest bardzo czasochłonne.
Patrycja Niziołek. Pierwsze na temat psa, drugie nie. Czy lubisz mopsy?
Tak, one są słodziutkie.
Ja zawsze uwielbiałem mopsy, kurczę. Jest to takie pomarszczone i w ogóle super są.
Jezu, ja mam nawet takiego misia.
Czy masz maskotki?
<laughs> Tak.
Dobra.
Mam i to mam bardzo dużo.
Fisia przez V. A, y, Atalod.
A to...
Ile masz lat?
Mm.
Ile mam?
No szesnaście.
No.
No. Życie naszego psa. A macie jeszcze pytania do gościa specjalnego?
<laughs> Dobra!
No mnie nikt nie miał. Jedna miała to. Natalia Li Litka, znowu. Jaka jest y, twoja ulubiona psia książka? Dlaczego?
Psia książka. O, nie pamiętam tytułu.
Mój przyjaciel pies.
Nie ma takiej książki.
Hm?
Nie ma takiej książki.
A ja taką mam.
A, no to dobrze, przepraszam.
A? A?
Przepraszam.
Mam udowodnić?
Nie, nie musisz. Psie książki ogólnie nie mam takiej jednej. Bo nie pamiętam nazw, tytułów. Idziemy dalej.
Miśka! Jaki jest według ciebie najładniejszy pies świata i dlaczego jest to moja Saba?
Tak dla sprostowania, to jest Michalina K. E, pojawiała się nieraz <clears throat> w filmikach z psem. No, więc może na to nie udzielajmy odpowiedzi.
Oliwia Tylka. H T T P S dwukropek ukośnik ukośnik m kropka facebook kropka com.
Dobra, to jest... Dobra, jedziesz dalej. Linków nie ten.
Nie, miśki czytać, nie, miśki nie.
Nie, nie.
Kiedy robimy znów imprezę? Jump! Mm.
Jak nas zaprosisz, to będziemy. Będzie.
Weronika Chabowska. Jakbym przekręcał jakieś nazwiska, to jakby co, to możecie mi wrywać spokojnie.
To przepraszamy.
Jakie choroby prze... przeszła Łatka?
Y, ostatnio przyszła par, par, parawirozę, jak to dobrze mówię, ale ogólnie...
Myślałem, że powiesz paraliż.
Y, I ogólnie alergia. A tam to.
Kasia Zięba. Skąd znacie się z Kingą?
Z YouTube'a. YouTube łączy ludzi.
A ja z... Oj, a ja ze sklepów.
Mm.
Kinga Kowalczyk, ulubiona karma Łaci.
Mm, ulubiona to będzie Happy Dog.
Ja jakąś biedronki. Moje, nie wiem dlaczego. Pedigree Chappy nie jedzą, ale tego to... No, tutaj wciągną. O Boże, ta osoba zadaje najwięcej pytań, jest najwięcej komentarzy. Dominika Sidoruk.
To już było.
Opiszesz pierwszy dzień Łaci u ciebie?
To już było.
Opiszesz pierwszy dzień Łaci u ciebie.
No to pierwszy dzień, no to poszliśmy do miasta z nią, strasznie ciągnęła na smyczy. Ogólnie to siedziała i czekała na mnie w szkole. A ja w szkole nie mogłam się doczekać, kiedy przyjdę do niej. Więc ja jestem dzisiaj kreatywna.
No właśnie nie jest.
No. No i poszliśmy z nią na spacer. Strasznie ciągnęła, potem miała obrożę, więc poszliśmy kupić jej szelki i byliśmy na spacerze. Potem przyszła, zjadła i spała.
Zostały dziesięć sekund.
O no.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare.